We were so bright, standing in the sunlight, never got burned. We were alright, had that easy kind of love, and I let it in. For a moment, felt like we were floating, baby, I swear. We were golden, it was easy, natural as breathing air. And when the sky went dark, you think I would've known before we let it get this far? I should've let you go. Now I gotta crawl out of love. Now I gotta crawl out of love. It's so fucking easy to fall in, but now that this ain't what you promised. And tell me how to crawl out of love. Tell me how to. Got your words right. Always knew what to say in our fights. Look at us now. Hard as I try, I get halfway up the wall and you pull me down. And when the sky went dark, you think I would've known before we let it get this far? I should've let you go. Now I gotta crawl out of love. Now I gotta crawl out of love. It's so fucking easy to fall in, but now that this ain't what you promised. And tell me how to crawl out of love. Tell me how to. Tell me how to.
Ja pierdolę, przyjedź tam od boku, zobaczcie, co tam się dzieje, nie? No kurwa, ciężko wjechać.
Młody, tam jest tak ciężko podjechać, że koniec świata, nie?
Ale ja podjechałem.
No.
Ja za pierwszym razem za chuja. Prawie do góry, stop.
I w poprostym, a teraz tam, co ja robiłem zakrętem, tam już w ogóle jest masakra, no. Na tym zakręcie tracisz prędkość, jest tak miękko, bo tam rzadko kto jeździ, że masakra.
Jakbym miał łopaty, to bym tam bez problemu, ale na tych to
To byś wjechał, no. Ale na tych to już jest wyzwanie, no.
jest wyzwanie.
Ja około piątej próby podjechałem.
Co?
Ja około piątej próby podjechałem.
No.
When the sky went dark, you think I would've known before I let it get this far? I should've let you go. Now I gotta crawl out of love. Now I gotta crawl out of love. It's so fucking easy to fall in, but now that this ain't what you promised. And tell me how to crawl out of love.
To jedziesz po łopaty? <laughs> Ja pierdolę, co to robi? Ja pierdolę, co to robi? Ja...
To nie może utrzymać, on jest za lekki.
No. Za lekki i za wysoki na moje, ne? Wiesz, YFZ niziutko masz, ne? Ale on taka kurwa kozica.
But look at you, looking at me. I know you know how I feel. Loving you is hard, being here is harder. You take the wheel. I don't wanna do this anymore. It's so surreal. I can't survive. If this is all that's real, all I wanna do is get high by the beach, get high by the beach, get high. All I wanna do is get by by the beach, get by, baby, baby, bye, bye. The truth is I never bought into your bullshit when you would pay tribute to me, 'cause I know that all I wanted to do was get high by the beach, get high, baby, baby, bye, bye.
Co jest?
Lecę jeszcze raz.
Look at you looking at me. I know you don't understand. You could be a bad motherfucker, but that don't make you a man. Now you're just another one of my problems. Because you got out of hand. We won't survive. We're sinking into the sand. All I wanna do is get high by the beach, get high by the beach, get high. All I wanna do is get by by the beach, get by, baby, baby, bye, bye. The truth is I never bought into your bullshit when you paid tribute to me, 'cause I know that all I wanted to do was get high by the beach, get high, baby, baby, bye, bye. Lights, camera, action, I'll do it on my own. Don't need your money, money to get me what I want.
Końcówkę tylko rozerwało.
Co jest?
Końcówkę tylko rozerwało.
A co się stało?
No wyjebał mu młody.
No.
Zmuszaliśmy wody na pełnej piździe. I nie przychodził lekko.
Ale mu zajebał, kurwa.
Tak?
A ty tak bokiem!
Na dole. Nie, a tobie lampa odpadła.
No wiem, to jest dawno na górnej grupie.
On miał odpadniętą.
Nie, jakoś pyk tylko ten w grącie.
Padło.
Tak.
Broń?
No ja mam końcówkę w samochodzie.
A co się stało?
Nie, mówię, że końcówka tylko pykła, ale mam w samochodzie.
Aha.
O kurwa. Co ty Seba nie widziałeś? <laughs> Kurwa, za bardzo piecem szedł, nie? Wiesz, żeby tylko wjechać, nie? <laughs>
Ale ja właśnie nie muszę piecem lecieć, inaczej nie wjadę. Inaczej nie ma szans.
No widzisz, założyłbyś sobie łopatę, to byś tam dawał radę, nie? Łopata jest, tylko nie było łyżek, żeby wymienić.
A ty mało,
Jakbym młodego wcześniej przyuważył, to bym stanął wcześniej, a kurwa jak go zauważyłem, to dopiero tu na dole byłem, bo by drzewa zasłaniały, nie?
No ale młody szedł jak chuj.
Szedł jak przycinak, kurwa, ja tam myślałem, że mnie wyjedziemy, ty.
No. Ja pełen
A co, tyle dojedziesz?
Nie wiem, zobaczymy zaraz. Ja też go widziałem, jak i ty przyceluje, kurwa się
Oho.
Ale
uratował.
Młody odbił, kurwa, perfekcjonalnie, bo tak by mu się tu wbił, centralnie tu.
Oho.
Szedł na niego tu, ja patrzyłem, mówię, kurwa mać, koniec świata, ale odbił i aby go tu zahaczył koło, nie?
Ale i zaryłem po prostu.
Kurwa, ładnie mi to kurwa mrozek.
Czyli po jeździe. <laughs> Kolejny z awarią. <laughs>
Tylko się dzisiaj odjebało, to jest chuj.
To jest nic.
No. <laughs> No to tylko śmiechawa.
Ale ty szedł centralnie mu tu, kurwa, nie? Centralnie tu, by się spikli, to koniec świata, nie?
No dobra, końcówkę samochodu.
To co, dawaj, próbujemy, może dojedziesz? <laughs>
Dobra, jedno koło skręca, drugie będę trzymał nogą i chuj, dojadę.
Chuja.
Tata, dziura wiele się nie powiększyła.
O, chuj z dziurą. <laughs>
All I wanna do is get high by the beach, get high by the beach, get high. All I wanna do is get by by the beach, get by, baby, baby, bye bye. The truth is I never bought into your bullshit when you would be drinking to me, 'cause I knew that all I wanted to do was get high by the beach, get high, baby, baby, bye bye.
Nie da się za chuja, kurwa, się wjechać.
Jak nie?
Siadam się, nie jedzie. Zapomnij. Komarek się, kurwa, buja jak pojebany. Darek! Komarek się buja, kurwa.
Kurwa, nie wjechał, co za gościu.
Młody dał pizdy. Trzeba nie dał rady.
<laughs> Nie wjechał. <laughs> Bo tu się bawił gazem i biegami. <laughs>
Ale on to nie przychodzi. Ej, ty to teraz jedziesz? A dasz mi krótko zatem. To pierdolę, wolę kurwa moim kładem jechać. Darów, ja uciekam. Jadę do góry.
Dawaj, dawaj.